I would say 135, gate 13, 14 or 15.
Okay. Maybe 16.
16.
Yeah, or 17.
The wind is quite good.
Okay.
It's up to you where you feel the best.
Okay, so we can also wait for David. David is also for gate 16. So we try 16. And when it's too good, so you can go down. Me, one gate or...
Okay.
So try 16.
16, 135.
Yes.
Okay.
No, można się było zorientować, bo w poprzednim ujęciu Piotr jeszcze nie miał na głowie kasku, nie miał gogli, za to miał słuchawki. Więc kiedyś to się musiało wydarzyć, no ale tak to wyglądało właśnie ta rozmowa między Piotrem Żyłą a jego trenerem Gregorem Schlierenzauerem. Uch!
O, rety, pięknie.
No i można przysiadem, można przysiadem, elegancko.
Można. Czyli Piotrek, proszę Państwa, skacze bliżej celu. Ten cel był wyznaczony dokładnie tak jak w przypadku Dawida Kubackiego na 135 metr. Jeszcze nie mamy dokładnego pomiaru.
Ale nie wiem, czy zwrócili Państwo i czy ty zwróciłeś uwagę na prędkość najazdową.
Grubo ponad 100.
116 na godzinę, no w Pucharze Świata to się nie zdarza, absolutnie. A tutaj jak najbardziej. No, Piotr może nie trafił w dystans idealnie, ale niewiele zabrakło. 137 metrów znakomicie.
We need a flight to the hillsides.
Yeah.
So maybe 20 or 21, you can choose.
I think 21 will be better.
All right.
Ale odważny jest Thomas Morgenstern, że chłopakowi 18-letniemu, jeszcze anonimowemu dość, umówmy się, w tym światku skoków narciarskich każe skakać na rozmiar skoczni i właściwie puszcza go z samego lasu, <laughs> z samej góry, także...
Widziałeś tętno?
Widziałem. Myślę, że Kacper na treningach tutaj latał w okolicach 140 metrów, także to nie będzie pierwszy raz, jeżeli tam oczywiście doleci, a może dolecieć, chociaż nie. Nagłe spadanie zaczęło się, był wysoko, a później skończyło się trochę słabiej. Myślę, że najdalej od deklarowanego celu był spośród dotychczas startujących zawodników.
No ale wiesz co, z jednej strony 18-letni zawodnik, który nie ma wielkiego doświadczenia, z drugiej Morgenstern w jego wieku to już miał wygranych zawodów Pucharu Świata dobrych kilka na koncie, więc zapewne mierzył swoją miarą, że można i trzeba młodych zawodników rzucać na głęboką wodę, bo już są na tyle wyszkoleni sportowo, że powinni sobie poradzić.
No.
Różnie może być. Zobaczymy jak z wiatrem, zobaczymy jak to będzie wyglądało. Na dole noszenie się kończy. W tej chwili widać, że tam będą podmuchy w plecy, no ale zobaczymy też, jak wysoko będzie Domen w stanie wyjść z progu. Uch, och.
O rety! To może być, proszę Państwa, rekord tego obiektu. Adam kazał mu 140, ale tak krótko nie dał rady.
Niesamowity lot.
Niesamowity facet. I to na dole naprawdę z tych wskazań wiatromierzy wynika, że nie było jakichś podmuchów pod nart.
Nie no, na dole miał ewidentnie w plecy. No i mimo tego, że na dole miał w plecy, to widzieli państwo, jakim pułapem on się poruszał. No to po prostu stratosfera niemal. Obejrzyjmy sobie to jeszcze raz, bo warto.
Niesamowity facet. Absolutnie niesamowity. No nie wiem, to za 150 było. To było ze 150 metrów.
No nie wiem, czy aż tyle, ale <laughs> jak już zaczął skracać, to było zdecydowanie za późno.
Nad rozmiarem skoczni zaczął skracać.
150,5.
150,5 metra, proszę państwa. Nikt nigdy na Wielkiej Krokwi tyle nie skoczył.
Nie.
Estfeld 150 kiedyś. Patrz, i wcale nie taki długi rozbieg, i wcale nie taki dobry wiatr.
No.
Dobry skoczek się trafił Małyszowi.
Nie najgorszy, nie najgorszy. Ja już go gdzieś widziałem chyba.
Maybe 10?
Gate 10?
Yeah, I think so, huh?
No, I think... But what do you think, how far I must jump?
120.
20? No, maybe 10, because we have too much points, so...
But we have a tactic.
Ah, okay.
But if you are better from the feeling with 110, then let's make 110 meters.
We can do 110 maybe, and with gate 5. We will try.
Fast, okay. Yeah, okay, perfect. Let's do it.
Yeah. <laughs>
110 meters, gate number 5.
5.
Cool, enjoy.
Thanks.
O, widać, kto tu jest starszy w związku. <laughs> Piotr Żyła jest starszy i w ogóle zmienił strategię Gregora Schlierenzauera.
Nie 120, tylko 110, nie z 10, tylko z 5. A poza tym wszystko się zgadza. Proszę Państwa, ale ten wskaźnik celności przewidywań, o którym mówimy, oni tutaj ustalają, że ma skoczyć 110 i później rezultaty są liczone. Jest tak zwane accuracy, czyli właśnie wskaźnik, jeśli chodzi o przewidywalność i realizację tych przewidywań. Oj, oj, to nie było nawet 110 metrów. Co tu się wydarzyło?
No nie było.
Przespał próg zupełnie.
Zapomniał się wybić, wybił się z buli.
Jakoś tędy. To znaczy, z punktu widzenia pozostałych zawodników tego teamu, to może nie jest taka najgorsza okoliczność, ale jeśli chodzi o całkiem dobry wskaźnik celności przewidywań, jaki miał team Schlierenzauera dotychczas, to były 3 metry średnio odchylenia na jednego skoczka, czyli bardzo niedużo.
Nieźle. Mhm.
No to Piotrek teraz
Zepsuł tę średnią.
trochę tę średnią zmienił, bo tu do 100 metra, do 110 metra do niebieskiej linii daleko, daleko było 77,5.
110.
Oj, oj, oj.
Valentin, it was perfect to jump now 119 meters. 119! Really? It's 19!
90?
119. 119. 119 metres.
Yeah.
119 metres.
Jawohl, jawohl.
And gate, I think 12.
Or you need 13? Or what for 119?
I will go with 13.
13, yeah.
And I will just stop my jump in case.
That's perfect.
Then good luck.
Good luck.
Przestraszył się Valentin, że musi skoczyć 190. <laughs> Było 19, a nie 90. Ale fajnie, że mu później powiedział po francusku, to też świadczy dobrze.
Tak, na co Valentin zareagował w zupełnie naturalny sposób. Odpowiedział, ja wolę.
Samo się nie zrobi. Na 27 miejsce w konkursie Pucharu Świata.
Tak, przy takim wietrze, którego w Pucharze Świata byśmy nie obejrzeli, bo tam wiadomo, safety first nie puszczamy.
A nie. Oj, będzie chyba za daleko.
Ojej. <laughs>
Grubo za daleko. On już chyba zobaczył, że nie ma co skracać, bo to już i tak już jest po ptakach.
Tak, no trzeba powiedzieć, że no cóż, przyroda zawiodła, za mocno wiało pod narty po prostu.
Zdecydowanie. Zawodnik wszystko zrobił dobrze, a przyroda się nie dopasowała do poziomu zawodnika.
No właśnie. A, za bardzo poważnie z tym wybiciem.
Mhm.
Trafił, dobrze wyszedł, faza przejścia super. <laughs> No to...
Gdyby tak przysnął trochę, wybił się z buli, to można by myśleć.
No, tak jak Piotrek, prawda?
<laughs> Tak jak Piotrek.
No, Piotrek.
No nic, teraz ta sytuacja w drużynie
<laughs> A widziałeś? Rozkładaj, hamuj, hamuj. <laughs>
Goldbergera robi się nieciekawa, bo zostało im 220 metrów.
I 20 metrów. No to przynajmniej łatwo policzyć.
Po 110.
Po 110. Na razie sprawdzają się te przewidywania dotyczące długości skoku trenerowi. No, 125 w to czerwone.
No.
Proszę! No, bardzo ładnie.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Troszeczkę, troszeczkę może przekroczona ta linia.
No ale ostatni skok w drużynie Morgensterna, skok, który będzie należał do Daniela Tschofeniga, będzie musiał być po prostu normalny, bez jakiegoś wygłupiania się na 100. metr czy na 150 z drugiej strony.
No tylko wiesz, no to normalny, normalny.
Ty patrz, dokładnie trafił. 125.
125! Brawo!
Pierwszy trafiony idealnie, a więc już wiemy, że jeżeli Morgenstern będzie miał tyle samo, co inna drużyna, tyle samo metrów po 8 skokach, no to on ma jeden perfekcyjny skok, który będzie decydował.
No to mamy w końcu. Mamy skok do celu, mamy wycelowany dokładnie. No proszę. Nie dość, że Bello, to jeszcze taki precyzyjny.
No, taki naprawdę. Very bello.
Okay, gate number 5 and yes, and 107 meters.
Gate number 5. 107 meter. Yeah, let's go.
Okay, try this.
Yeah. Yeah.
No tak, zostawił sobie na Domena 125, no może 120, biorąc pod uwagę, że Ryoyu na 107 to może być kłopot drobny, ale chyba tak, chyba że tak specjalnie zrobi, że po prostu przejedzie przez próg.
Nie da rady. Może się w ogóle nie wybije.
Aha.
107 musi skoczyć Kobayashi. No to na średniej krokwi to mógłby. <laughs> A tutaj na wielkiej to zobaczymy.
No nieprzesadnie się wybił. A, o, proszę, proszę.
O, no, pięknie, pięknie. Zrozumiał zalecenia trenera.
Wbrew temu, co się o nim mówi, że po angielsku tak średnio. No, jak chce, to rozumie, doskonale rozumie.
Jak chce, to rozumie. No to Domen trochę odetchnie, bo Domen nie będzie musiał hamować już tak strasznie.
<laughs> Dobrze dodałeś, że tak strasznie. No, popatrzmy, jak tutaj wyszło z tą odległością ostatecznie. Miało być 107.
Jest 107.
Jest 107, drugi skok.
Drugi z rzędu. Drugi z rzędu skok idealnie do celu.
No, wskakali się panowie w formułę. No brawo. Brawo, świetny, świetny występ.
How do you feel? It's quite difficult for me, but yeah, I'm happy. It was amazing! Big applause for Ryoyu!
What do you think about gate? Probably 7?
7?
Yeah.
Yeah, 7.
Let's go for 7 and 128.
Perfect.
We'll do it.
You will do it.
Ale to jest coaching jednak. Było poklepanie po plecach, jesteś najlepszy, dasz radę. No tak trzeba. Tak trzeba. Andreas Wellinger na belce startowej 128 metrów do uzyskania. Belka startowa zmieniona, zdaje się, z dyspozycji trenera.
Tak, miało być 7, ale Schmitt zmienił na dziesiątkę.
Tak, no bo zmieniło się z wiatrem.
Mhm.
Zdecydowanie.
No więc 128 brakuje do 1000, trzeba lądować chwileczkę za punktem K.
No dobrze!
Dobrze, będzie bardzo blisko.
No brawo, brawo, kapitalny skok. Zobaczmy, jak wyjdzie z tym pomiarem odległości, ale wydaje się, że to będzie bardzo, bardzo, bardzo blisko deklarowanej łącznej odległości, czyli 1000 metrów.
No, ta ich rozmowa Wellingera ze Schmittem była taka bardzo przytomna, duża samoświadomość po obu stronach linii połączenia. Tu już zaczęło się hamowanie delikatne.
Ty, idealnie chyba.
Idealnie, 128, równy 1000.
128!
Niebywałe, proszę państwa, jak to rozpracowali. 1000 dokładnie tyle, ile miało być.
I w dodatku to jest trafiona nie tylko łączna odległość, ale i odległość tego skoku, czyli oni dołączają do tych drużyn, w której przynajmniej jeden zawodnik trafił dokładnie do celu. No brawo.
Fenomenalna robota Andiego Wellingera.
128!
Musi skoczyć 107 z szóstej belki, proste zadanie.
Przed niebieskim musi wylądować.
Dokładnie.
A, dobrze, dobrze, dobrze.
Ale dobrze, dobrze kombinował, dobrze kombinował. Zaczął hamowanie w odpowiednim momencie. Wyglądało to rozpaczliwie, gdyby to był konkurs Pucharu Świata, ale tu się cieszy Gregor Deschwanden. No zobaczmy.
No, naprawdę, naprawdę bardzo blisko tej linii wylądował. Jeśli to będzie rzeczywiście 107, no to też dwie pieczenie na jednym ogniu i łączny dystans i trafiony cel.
Tak, ale będą za teamem Schmidta, bo Schmitt skoczył 4 metry, a Andy skoczył 3.
No, poskoczył, czyli o metr by przegrali.
O metr, ale zobaczymy, czy tu jest rzeczywiście 107 dokładnie.
No, blisko. Blisko.
107!
107!
Trafił idealnie.
Trafił idealnie.
Mają, proszę Państwa, równo 1000 metrów Team Goldberger. Tak jak Team Schmitt. Też jeden dokładny skok do celu, z tym, że Martin Schmitt sam to sobie wyrwał, sam to sobie wyskakał na tej małej skoczni. Skoczył 4 metry, Goldberger skoczył 3.
Gate 10 and 25. When you see the line, red line, you're landing. Okay?
Deal.
Exactly this. <laughs>
Adam popełnił błąd z długością rozbiegu. Trzeba było go puścić z czwartej. <laughs>
Myślałem, że popełnił błąd w ostatniej grupie.
Tak, mógł go, to też prawda, mógł go wziąć na początek. Później miałby pole manewru, no ale zobaczymy.
No dobrze, trzymajmy kciuki za to, żeby było dokładnie tyle, ile trzeba. 125 metrów. Poszedł. Hamuje. Troszkę może zabrakło, ale prawie idealnie. To jest...
Prawie idealnie. Też mi się wydawało, że z metra zabrakło.
Może tak być, ale zobaczymy, jaki będzie oficjalny pomiar. Tu na dole mogły zmylić go warunki. Troszeczkę zaczęło podwiewać w plecy. Hamował mniej więcej od 80 metra.
Mhm. 123,5.
O, 1,5 metra, czyli o pół metra przegrywają z ekipą Morgensterna i zajmują czwarte miejsce.
Zabrakło. Aha, zajmują czwarte miejsce. Pierwszy, proszę Państwa, Team Schmitt, równo 1000. Drugi Team Goldberger, równo 1000, ale przegrywają dlatego, że Martin Schmitt na mobilnej skoczni skoczył 4 metry, a Goldberger 3. Na trzecim miejscu Team Morgenstern, czwarty Team Małysz, piąty Team Schlierenzauer. No wygrywał się Schlierenzauer w Zakopanem, jak był skoczkiem, to dzisiaj zajął piąte miejsce.
No 5 zwycięstw i teraz piąte.
I piąte miejsce.
Bardzo elegancko się to komponuje.